Tutaj, tak jak w aucie widzieliście, aczkolwiek nie wiem, czy ja to wstawię, czy nie wstawię, no ale dobra, przyjmijmy, że nie wstawię. Tu są miejsca dla osób, które przyjeżdżają tylko na noc. Więc każdy ma gdzieś tam kawałek swojego placu, pod, podpięcie pod e, prąd. No i zawsze gdzieś tam krany są co kawałek, aczkolwiek nie wiem, czy tutaj są na każdym stanowisku, ale chyba nie. Dobra, pokażę wam, jak wygląda kemping. Przejdziemy się po nim, pójdziemy do sanitariatów. A tu uważam, nie będę w tą stronę wam pokazywał, ale już zjechało się kilka osób. Robi się coraz pełniej.
Tutaj, tak jak w aucie widzieliście, aczkolwiek nie wiem, czy ja to wstawię, czy nie wstawię, no ale dobra, przyjmijmy, że nie wstawię. Tu są miejsca dla osób, które przyjeżdżają tylko na noc. Więc każdy ma gdzieś tam kawałek swojego placu, pod, podpięcie pod e, prąd. No i zawsze gdzieś tam krany są co kawałek, aczkolwiek nie wiem, czy tutaj są na każdym stanowisku, ale chyba nie. Nie, nie, a nie. Znaczy tam jest podpięcie pod prąd. Kran jest tu, ale on jest powiedzmy dla kilku osób. To nie jest tak, że można go sobie sprywatyzować. No ja tam trochę tak sprywatyzowałem, ale oczywiście założyłem trójnik i ktoś inny też z niego może korzystać sobie. A ja mam prąd, znaczy prąd, wodę mam cały czas, więc tu są takie miejsca dla tych, którzy przyjeżdżają tylko na noc. To właśnie to są te osoby, które stoją nad morzem, tam tak jak widzieliście. Eee, tu są następne place, gdzie się normalnie staje. One są trochę mniejsze od tego placu, gdzie my stoimy, ale niedużo, też nie jest źle. Eee, tu dwa kolejne miejsca na jakieś takie kampery mniejsze, które na noc przyjeżdżają często. No akurat teraz nie ma, ale często jest tak, że w nocy on, tu jest wszystko zapełnione. Naprawdę w nocy jest dużo ludzi. Tu jest następne miejsce, gdzie są place. O, tam są osoby, to nie będziemy wchodzili im przeszkadzać, ale no one są też troszeczkę mniejsze, ale też nie jest źle, słuchajcie, trawka ładna. <clears throat> Zawsze <clears throat> strzygą tą trawkę często, więc ona fajna jest taka prawie jak na polu golfowym. E, tam mieszka właściciel w tym domu. I tu przechodzimy do sanitariatów. Jak one wyglądają. Tak, to nie jest, to nie jest jakiś super ekstra ekskluzyw, mm, ale na pewno jest czysto. Słuchajcie, na pewno jeżeli po, miałbym porównać to do tego miejsca w tam w, w Dąbiu chyba, jak, tak, w Dąbiu, w którym byliśmy, no to tam była masakra. Tam były nowe kafelki na ścianach, a nic poza tym, ale była totalna masakra. Tu nie jest źle. Mówię, może nie jest to jakoś super ekstra nowoczesne, ale toaletki źle nie wyglądają. Tu jest zawsze taki, za toaletą takie miejsce, gdzie można się umyć.
Jest, tam co jest? Tu jest chyba prysznic. Tak, tu jest prysznic. Czekajcie, gdzieś światło zapalę. No, coś nie chce palić światło. O, pali się. Tu jest prysznic. A, jestem i ja. I prysznic jest na monety. I jak widzicie, pięćdziesiąt centów kosztuje minuta tego prysznica. Więc to też nie jest drogie. Często jest po, po euro. I można się kąpać tutaj, nie trzeba w przyczepie, a my często w przyczepie, znaczy zawsze w przyczepie. A, zgasimy. Więc tu tak, tu jest toaleta, toaleta, tu jest taka umywalka, umywalka. I tu są dalsze prysznice. To jest tak samo pięćdziesiąt centów. Dość spore. Więc mówię, no nie są one brudne, nie jest to jakieś... A tutaj? No tu jest pisuar, ale wiecie, nie było go. Kiedyś go tu nie było. Tu oczywiście miejsce do zmywania, jeżeli ktoś nie zmywał u siebie. I tu to też całkiem sporo miejsca. I tam są jeszcze dwie toalety. A czy tu następne miejsce do zmywania. I dwie toalety. No nie, nie jest to Hilton, słuchajcie, ale jest czyściutko nie, nie, i nie straszy, tak? Bo <laughs> mówię, <laughs> gdzieś nowe kafelki ktoś położy i myśli, że jest super ekstra. A to tak nie do końca. I tu jest zlewnia toalety chemicznej. Tak, jest kran, jest skrzyneczka. No według mnie jest całkiem, całkiem. Nie można narzekać. E, śmietniki są tutaj. Oczywiście jest segregacja jak, jak wszędzie. I, i teraz naj, najfajniejsze z tego wszystkiego cena. Jak widzieliście, trawki przystrzyżone, żywopłoty przystrzyżone, więc jest e, halo, więc jest bardzo ładnie i cena. Za dwie osoby kemping siedemnaście euro. No, wydaje mi się, że jest super. To, to w tych cenach jak w Polsce. Tak, to porównując do polskich cen. E, tak też wychodziło gdzieś koło tego. No więc fajnie. Nad morze stąd jest chyba półtora kilometra bodajże. Jakoś tak, chyba półtora kilometra. Więc bardzo bliziutko.
Tylko przyjeżdżać. My tu jeździmy od pięciu lat. Bardzo nam się podoba. Fajnie. Nawet jeżeli deszcz pada tu e, na innym kempingu jak byliśmy, to pan powiedział, nawet jak deszcz pada, to za dziesięć minut przestanie padać. Tu zawsze wieje wiatr i zawsze to przegania, bo jakby nie było, jesteśmy, stoimy na morzu. Są to wyspy, tu zawsze wieje. Może nie, no nie ma tragedii, tak? Ale zawsze jest wiatr. I to jakoś zawsze rozgoni te, te chmury i, i jest fajnie. Chwila deszczu, później słonka. Dzisiaj mamy ładną pogodę. Zobaczcie, nasz plac, no jest całkiem spory. My zazwy-, zazwyczaj tak stajemy, ale czasami nam nie pozwalają tak stanąć. E, mówią, że muszą wszyscy stać, powiedzmy tak jak tam przyczepa stoi. Ta z tyłu, tak? E, a my jesteśmy markizą. No nie wiem, niech nam w talerz nikt nie patrzy. Więc tak zazwyczaj sobie stajemy, chyba że nam zabronią. To co, widzieliście cały kemping, jest to mini kemping, więc nie ma tu zwiedzania nie wiadomo ile. I wrzucimy wam chyba link. Dzwońcie. Nie ma innej możliwości, tylko e, sobie tutaj zarezerwować to telefonicznie. Nie mają żadnej strony, niczego. Aha, no właśnie, link powiedziałem. No linku to nie wrzucę. Mogę wam numer telefonu wrzucić. Na pewno się nie obrażą, ale wręcz ucieszą. Telefonicznie. Pani oczywiście holenderski i niemiecki, nie ma problemu. Po angielsku też się z nią dogadacie. Pani jest taka otwarta. Nawet jak trzeba, pomiesza języki i się dogadacie. A Joanna szaleje z dieslem.
Nie, ile ma łopatkę.
Asia dzisiaj poszalała. Zobaczcie, ziemniaczki. Ale są rewelacyjne. W ogóle wszystko jest rewelacyjne. I tak.
Się okazuje, że Holandia smakowo nam pasuje.
A to jest, słuchajcie, musiałem zobaczyć, jak to pokazać. To jest wołowinka mielona w boczku.
Mielona. Bardzo dobra.
Więc rewelacja. Asi sałatka. Same rarytasy. Tam też boczek light jeszcze leży, jakby się ktoś pytał. Jest, jest. I znowu na filmie Asia wsuwa.
Mm. Sałatkę.
Bo mnie na tym filmie nie ma w ogóle.
Sałatkę.
Dzień dobry, wspaniały dzień. Idziemy na plażę. Ouch. Asia już dobiegła na plażę. Ja chwilę dłużej po drona pakowałem. Na tyle lekki wiatr, że w miarę się latało nawet nad morzem. No tak na granicy coś tam krzyczał, że mu za mocno wieje. Ale tu chodzimy często na tą plażę, bo tutaj z psami nikt się nie czepia, jak chodzimy. Zresztą zobaczcie sobie, jak ludzie z psami się kąpią. Jest i Joanna, plażowiczka. Jak woda?
Yy, znośna.
Znośna? Tak. A więc e, sugerujesz, że się kąpiemy.
Yy, nie. <laughs> Ja nie wiem, ile ma stopni. Ale nie.
Zobacz, tam muszla taka długa pływa może.
Tak, tu pełno jest takich, tak wzdłuż całego tego jest pełno takich.
No.
Znaczy pierwszy moment jest koszmarny, ci powiem, taka jest aż... Ale nie już
No to się chyba nie będziemy dzisiaj kąpać. Chociaż kto wie, kto wie. Różnie bywa.
Nie, to chyba czekamy na koniec lipca chyba, jak przyjedziemy może drugi raz, to może wtedy się woda nagrzeje.
Tak. Nie, na koniec lipca nie będziemy tu. Będziemy gdzie indziej.
No to może innym razem.
Bliżej was najprawdopodobniej. Wybieramy się na jarmark dominikański do Gdańska. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale wybieramy się. E, plaża, jak widzi-, dzisiaj widzicie, jest pusta praktycznie.
A to jest mała plaża.
Tak, to jest ta mała plaża, ale też fajnie. Coś mi tu za mocno wysoko pasuje. O. E, też jest z tyłu e, knajpka, można sobie tam jedzenie. Niekoniecznie w restauracji, jest też e, z boku taki fast food, gdzie tam jakieś frytki, hamburgery i tym podobne rzeczy można dostać. Więc fajnie tutaj się można sobie popływać w morzu. No i tu z psem. Tu, w tym, tu na tym miejscu zawsze można z psami. Bo gdzie indziej, no, podziękują wam, tak? Wygonią was. Zresztą ja się nie dziwię, jak ktoś nie ma ochoty się obok psa kąpać, albo żeby pies biegał i obsypywał go piaskiem. Więc jak najbardziej. Mimo że ja mam psa, ja, ja rozumiem. O. Joanna ma muszlę. Jutro jedziemy zbierać je. Znaczy spróbujemy.
Ja się podobno wysypuje piasek solą i one same tam wychodzą.
Aha. No ja nie wiem, czy nam się tu uda. Musimy chyba... Yy...
Może kupimy po prostu, będzie łatwiej.
Nie, musimy je sami wyciągać. Musimy sprawdzić to gdzieś na YouTubie.
Ale skoro są tu muszle, to są, jak są, skoro są, to i też są to szczupaki.
No są, są, są. A.
Więc tu macie jeden bar. Oczywiście są też toalety. To nie jest to, że wiecie, że nie ma toalet. Toalety są na plaży, fajnie. Ach, sorry, to jest drugi bar, bo pierwszy bar jest tam. Ja nie wiem, czy widzicie. Słońce świeci, więc ja nie wiem, czy ja dobrze pokazuję. Ale gdzieś tam jest bar. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, tam piąty i za piątym, co najciekawsze, gdzie jest e, najwięcej ludzi, jak widać na plaży, to jest e, plaża naturystyczna. Więc jeśli ktoś lubi e, opalać się nago i kąpać, to jedzie sobie tam. <clears throat> No i z tego wynika, że jest najwięcej osób tam. Bo wszędzie gdzie indziej, zobaczcie, jest pusto. Więc golasy najliczniej się dzisiaj opalają i kąpią. Nie wiem, czy my tam pójdziemy. Znaczy nie mamy problemu z gością, ale no jeśli pójdziemy, to niestety, ale bez was, słuchajcie. Nie wiem, czy niestety, bo widoki straszne.
Jakbyś chciał, to byś normalnie sobie tutaj kupuję.
O!
Ale to ja nie wiem, przed chwilą bąblową tutaj.
Nie, tam dalej. Tu gdzieś. Za tobą. Zobacz. No, ty zadeptujesz te ślima. Nie depcz po nich. Ojej, zobacz, widzisz? No przecież pełno ich.
Tak. I to, wy, i to nie tam będę kopać, one same podobno wychodzą.
No to kop. A co? No jak same, jakich nie ma?
No solą trzeba posypać, wtedy się wychodzą do góry, tak.
Zobacz.
A to może wodę, po prostu ja wyciskam wodę.
Kurczę.
O, widzisz, jak bąbluje?
To była większa fala. Wody nabrałem.
Jakie bąbelki. I tu też.
To chyba nie.
I tu też, ale tam no nie wiem. Chyba nie. Nie.
Nie, to już jest za duża dziura. To były... Joanna mnie tutaj sfalszowała, <laughs> oszukała.
Sfalszowała.
<laughs> Nie ma.
Znaczy my nie umiemy.
No to na pewno. Znaczy nie znamy się na tym, nie wiemy jak do tego podejść. Więc... No, ja mam jeszcze mokrą rękę od piachu.
Oj tam, oj tam. Odwykłam od chodzenia po sobie po takim systemu. Normalnie dziwnie mi.
No, rok. Bo w tym roku nie byliśmy jeszcze na plaży.
Ale zobacz, jakie piękne muszelki są. Zobacz. Bardzo ładne.
No, niektórzy by je zbierali tam na robienie jakichś tam koralików czy czegoś. My nie potrafimy. Ale spokojnie, tak? Taka woda rzadko się zdarza nad morzem, co? Dzisiaj żeglarze nie mają co robić.
No nawet ma dziurkę, słuchaj, Od tego była. Od wisiorka.
Krzywa jest.
No mówię ten.
A, ale motorowodniacy dzisiaj popływali przy takim, takiej płaskiej wodzie, to motorówką się płynie przyjemnie.
Zaraz zobaczymy, czy jest Ale fajna woda.
Dobra, to jedziemy zobaczyć, czy na kajtach pływają. I na wieżę pójdziemy tą widokową, więc zobaczycie coś niecoś z drona żeśmy wrzucili. Nagramy, znaczy wrzucimy, bo nagraliśmy, no nie ta kolejność. To co, idziemy, dobra.